Kiedyś kilka lat temu na pewnych zajęciach z anatomii grzebia sobie w bebeszkach trupa. Przy odkrywaniu sieci unaczynienia trzustki słyszę, jak jedna studentka mówi do drugiej: A widziałaś ten obrazek na kwejku wczoraj? Nie? To patrz. Po czym słyszę takie odgłosy jakby hehe i hihi. Nagle dochodzi do moich uszu takie syczące do diaska. A następnie widzę, jak trup zaczyna się ruszać. Zdjął szmatkę z twarzy i podniósł się do pozycji siedzącej na stole sekcyjnym. Popatrzył mi w oczy i powiedział: Pan wybaczy na minutkę. Po czym wstał i zaczął iść w stronę nic nie spodziewających się dziewczyn. Ja zamurowany tylko patrzę, co tu się wyprawia. Kadawer stanął za nimi, popatrzył przez ramię w telefon, odsunął się, po czym zajebał z pół obrotu w potylicę jednej z nich tak mocno, że wylądowała twarzą w tacce z nerkami na drugim końcu sali. Następnie spojrzał prosto w twarz drugiej i powiedział: Tym chujowym kontentem sprofanowałyście zwłoki. Po czym pierdolnął jej pięścią między oczy. Po całej akcji Denat chłodnym krokiem wrócił do mnie, usiadł na stole sekcyjnym i powiedział: W ramach rekompensaty za niedogodności pokażę panu, jak idzie u mnie żyła wrotna, gdyż jest to ewenement anatomiczny. Tydzień później zdałem kolokwium praktycznie właśnie dzięki wskazaniu tego ewenementu. Dziękuję pan trup za to i za dbanie o quality content wśród młodych adeptów sztuki lekarskiej.